Gotowane orzeszki ziemne. Wiemy, że orzeszki ziemne są bardzo niezdrowe. Po pierwsze, mają lektyny, bo to nie są orzechy, tylko nasiona. Peanuts, pea, ok? To jest z rodzin grochu. Strączkowe. <laughs> Ale mają też alfa-toksyny, mogą mieć, ok? Aflatoksyny, przepraszam. Aflatoksyny, które powodują czasami nawet raka płuc. Ale gotowane w szybkowarze pod dużym ciśnieniem orzeszki ziemne są kapitalne, ponieważ od 90 do 100% lektyn pozbywasz się, gotując je. I oczywiście mam je tutaj, mam je w takim dużym kubku, bo na kubki się kupuje. One są gotowane, one są gorące, gotowane są w Cajun, czyli bardzo ostrych, dlatego że możesz na różne sposoby je gotować. Możesz na ostro robić, możesz nie na ostro. Te są akurat na ostro, ja lubię ostre rzeczy. I zaraz zobaczycie, w jaki sposób ja je obieram. Sekunda, bo nie wiedziałam, czy zrobić ten live, czy nie, żeby wam to po prostu pokazać. Łupinkę po prostu zdejmujesz i w środku masz dwa orzeszki ziemne, mięciutkie, pyszne, dużo białka i bez lektyn, ok? Bez lektyn, dlatego że gotowane w szybkowarze, jest pycha. Oczywiście ja często tego nie jem, ale jem to czasami w okolicach świąt właśnie, wtedy kiedy są. I tutaj w sklepie można dostać normalnie gotowane, bez przypraw i z ostrymi przyprawami. Więc ja akurat te z ostrymi przyprawami wybrałam i je sobie fajnie rozpakowywuję tą skorupkę. Czasami ona w środku też ma jeszcze ten rosołek, niektórzy piją, w którym to jest gotowane. I jest mięciutkie, dosłownie miękkie, dosłownie możesz z tego peanut ręką zmiażdżyć, bo jest mięciutki. I 90 do 100% lektyn jest z niego pozbyte poprzez gotowanie w szybkowarze. I tu w Stanach w sklepie możesz dostać tak zwane boiled peanuts, czyli gotowane orzeszki ziemne, które są przepyszne. Ja akurat mam Cajun, czyli na ostro, z ostrymi przyprawami, takimi z Luizjany. Może zrobicie sobie, ok? <laughs> O, aż tryska z tego normalnie sok. Niesamowite. Powiedzcie, czy wy znacie jakieś potrawy, w których w Polsce nie ma?
Które są pyszne, no i zdrowe, prawda? Bo wiadomo, że normalne orzeszki peanuts ziemne nie są zdrowe. Absolutnie nie. Ale jak gotujesz w szybkowarze, pozbywasz się. Tak samo fasola. Wszystkie fasolowe, bo to nie są orzechy, to są fasolowe. Pea. Z rodziny pea, z rodziny groszków, fasol, prawda? Więc dr Gundry mówi, że <clears throat> gotując wszystkie fasolowe pozbywamy się lektyn. One długo się gotują w szybkowarze. Ale pyszne. O, słuchajcie, coś niesamowitego. Polecam w okolicach świąt, w czasie świąt właśnie zrobić sobie gotowane peanuts. Ostre. Dajcie jakieś pomysły na alternatywne, niezdrowe rzeczy, które można zrobić w sposób zdrowy i cieszyć się z nich. Ostro.